Siema widzowie, w tym filmie kontynuujemy ranking najlepszych filmów z serii Piątek 13, czołówka, czyli 6 najlepszych filmów z tej serii. Nie przedłużając, zaczynamy! Na miejscu szóstym naszego rankingu jest Piątek 13 8, czyli Jason zdobywa Manhattan, chociaż ja wolałbym tytuł slasherowy Statek Miłości. No i lata sobie ten Jason właściwie przez cały film po łajbie, po statku, a nie po Nowym Jorku. Mamy toksyczne odpady, mamy najbardziej irytującego nauczyciela w historii Piątków 13. No i mamy taki trochę śmieszny klimat, kampowy klimat. Ja zawsze lubię, kiedy wychodzimy poza Crystal Lake. Piątek 13, część szósta, Jason żyje, jest na wysokim piątym miejscu, dlatego, że to jest naprawdę dobre połączenie slashera i komedii. W końcu załapali fajny dystans do tej całej opowieści. No i mamy trochę elementów nadprzyrodzonych, Jason wstaje z grobu jak Frankenstein, mamy też trochę softowych killi, ale ciekawych. No i to wszystko sprawia, że tego Jasona naprawdę ogląda się bardzo przyjemnie na tle całej serii. Tuż przed podium na miejscu czwartym jest Piątek 13, czyli remake z 2009 roku w reżyserii Marcusa Nispela, który wcześniej zrobił bardzo fajny remake teksańskiej masakry piłą mechaniczną i tu też mu się udało. Połączył właściwie pierwsze cztery części i w scenariuszu wygląda to naprawdę dobrze. Mamy taką brutalną wersję, która chce nas bardziej przestraszyć niż rozbawić. I widać, że reżyser jest naprawdę fanem i jest to jego swoisty hołd dla całej serii. Na trzecim miejscu podium mamy film Piątek 13 4, ostatni rozdział i mam wrażenie, że to jest taki oddech dla całej serii, bo w końcu skupili się tutaj twórcy na scenariuszu, na tym, żeby zbudować fajnych bohaterów, więc mamy tutaj motyw zemsty, mamy ciekawe kille, mamy bardzo fajne zakończenie, no i mamy Corey'ego Feldmana w roli chłopaka, który stawia czoła Jasonowi. Oprócz tego jest Crispin Glover, więc taki ciekawy wachlarz interesujących bohaterów, fajny scenariusz, dobrze się to ogląda. Miejsce drugie dla filmu, od którego wszystko się zaczęło, czyli Piątek 13 z 1980 roku. To jest kultowy klasyk i są ku temu powody, no bo właściwie całe uniwersum zaczęło się od tych przygód, od przygód na Camp Crystal Lake. Mamy tutaj Kevina Bacona ginącego w przepiękny sposób, mamy rozhisteryzowane matki, ale mamy też niski budżet, za to ostatnia scena robi robotę. No i już wszystko jasne, na pierwszym miejscu mojego zestawienia, mojego rankingu jest Piątek 13, część druga. Tutaj fabularnie film jest bardzo podobny do pierwszej części, ale jednak zdecydowanie większy budżet pozwolił na to, żeby ten film trochę bardziej doszlifować i na poziomie aktorstwa, scenariusza i tych scen gore to wszystko wygląda lepiej. No i mamy też w końcu Jasona jako tego głównego złola. On zabija jeszcze nie w masce hokejowej, ale w worku, mimo to daje radę. No i mam wrażenie, że ten film się po prostu lepiej zestarzał niż jedynka. Ciekawe, czy wy macie swoje ulubione filmy z tej sagi, z tego uniwersum i czy w ogóle lubicie Piątek 13. Dajcie znaka w komentarzach. Ja na pewno z wami wejdę w dyskusję i możecie polubić ten profil, bo tu będzie dużo filmowej wiedzy, rankingów i ciekawych poleceń filmowych. A teraz już naprawdę nie mam ochoty na żadne slashery, idę oglądać na wspólnej. Nara!